Bardzo dobra. Naprawdę jakieś nie wiadomo co. Jest bardzo dobra.
Czekaj.
Bardzo ładnie wygląda. I jest dobra. Wyobraź sobie, że siedzisz, lata 80., siedzisz w Kalifornii, w takiej knajpce przy autostradzie i jest gorąco, dostajesz zimną kolę, cherry.
Szczerze powiem, 18 zł to nie kosztuje. Za 10 zł to ja bym takie kupił spróbować, jakby w jakiejś, nie wiem, Leclercu.
Bardzo dobre.
No dobra.
Prawie się nie zna.
Co o miejscu? Właśnie zapraszamy do Lukullus
W galerii West Street Mokotów.
Galerii Mokotów. Pierwsze, co chcę powiedzieć, mega fajna atmosfera, mega, mega mili bariści, mega fajna atmosfera, możecie się napić dobrej kawy i takich fajnych rzeczy, których nigdzie nie spróbujecie.
Dokładnie.
Właśnie to jest blisko w fajnej galerii, więc warto spróbować takich rzeczy, takich fajnych ciasteczek w Lukullus. Więc widzimy się w następnym odcinku. A co?
Yes.